Witajcie drodzy. Dzisiaj chciałbym wam powiedzieć o wiatrakach. To są wiatraki Bax Energy. Tak się nazywają. Widzicie? Bax Energy. Słuchajcie. Bo tu jest jakieś dwanaście B wiatraków. Tak, tu jest dwanaście. Wiatraki są tak potrzebne, żeby się kręcić. No, to są na prąd. I tam, bo tam te trzy tylko się nie kręcą. I nie wiem, czemu tutaj migają. Widzicie? Ale tam to kręcą się bardzo szybko. Wiatraki są energiczne. Czasami mogą być prądotwórcze. No, tak czasami wiatraki mogą się kręcić. No bo nie wiem. Tutaj nie wiem, czemu piszę S M. Może na pamiętanie wiatraków? Dobra. Tak te wiatraki wyglądają, żeby się kręcić. Muszą być, żeby się kręcić, słuchajcie. Także no te wiatraki są tam w okej, porządku. O. Widzicie, tak jest dużo tych wiatraków. Bo to czasami w farmie, bo to na górach, nie wiem gdzie to jest. Że nie wiem gdzie to w ogóle było. Bardzo dużo. Zobaczmy, czemu one stoją. Hmm. Tutaj mamy taki plan. Dobrze. Nic się nie dzieje. Że włącz... Nie, i tak nie możemy włączyć. Nie wiem, co się stało. Nic się nie dzieje. O, o. Ma, niestety nie kręcą się z powodu, że jest awaria. By za dużo oleju. Nie wiem, czy są oleje wiatraków. Słuchajcie. Wiatraki powinny się kręcić. Tak. Nie mogą się kręcić szybko. Nie mogą się ani zapalić. Tak. Bo kiedyś tak dużo spa- pospalało się. Nie wiem, ciekawe gdzie to jest. Takie małe, są takie małe wiatraki, które mogą się kręcić. Są uzyskane, uzyskiwane na prąd. Tak muszą się kręcić dosyć szybko. Nie wiem. Słuchajcie. Tu mamy bardzo dużą farmę. Tak, także patrzcie, ile tu jest tych wiatraków. Strasznie dużo. Zobaczmy sobie.